Podaj bombę dalej, tak zwane. Tam są działka za drzwiami, uważajcie.
Gorący ziemniak.
Beczką ich chyba nie... O, dobra. Jednak się da.
Zabiję, zabiję.
Drzwi się otwarły. No ale hej, nie ma...
Otwarły.
No otwarły się.
S. Po zombie utrupem.
Chłop z jakiegoś MP3 zabił.
Otwarły. MP3.
Zielony głośnik jakiś.
<laughs> MP3 z głośnika zabiłem.
Z JBL-a zajebał bez kapy.
Nate! Nate! Ash. Oj.
Essa.
Skoczyłem własnego Nate'a.
To był genialny ruch.
<laughs> To się odpierdala.
Dałem.
Ej, jesteś sam, jesteś sam, jesteś sam, jesteś sam, jesteś sam!
<laughs>
Uciekaj!
Nie no, jak Habciak umrze, to...
Uciekaj!
Doksowanie jest na linii. Doksowanie jest na linii.
No, doksowanie jest na linii.
<laughs> No.
Uciekaj!
Lepiej niż przeżył.
Jesteś sam, już nie jesteś sam, już nie jesteś sam.
Dobra, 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 uratowałem.
Już ratowałeś się samego, kurwa, tak naprawdę. Przed doksem.
Można to ten teraz?
Nate!
Podtegować? Albo Nate? 10 nade'ów.
No właśnie, coś dużo tych nade'ów. <laughs>
Odbił się ten Nate od drugiego Nate'a, kurwa, idealnie w tego. <laughs> Matrixa i zdech.
Bombo.
Nate, dobrze, break. No, niezły jesteś, kurwa, agent.
A tam chodzą głowa krab.
No. Ash?
Heszkiery?
Ash?
Esketit?
Sorry.
Rexon, Rexon tak zwany.
Rexon, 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 Rexon. Du, du, du.
No nie, to jest kurwa najgorszy etap. Jeszcze w synergii to jest takie gówno jebane.
A, bo to jest ten taki, że się trzeba bronić, nie? Coś kojarzę.
Yeah. Zostaw, kurwa. Nie, daj to drugie działko, kurwa mi.
Są jakieś
Mhm.
Znowu nie mam Gravity Guna.
zhacksowane te wieżyczki.
Po drugiej stronie, no.
<clears throat>
Gravity Gun.
No czarnuchu, nie podpierdalaj mi hapsa.
O? Co powiedział? O?
Gos.
Co? O, właśnie.
A co robi?
Nate. Nate. Nate.
Na pewniaczka jak wbiegł cwaniaczek.
Ale rzucił tam, kurwa.
No. Kolejna fala idzie.
Trapisko. Wchodzą, wchodzą.
Bomby!
No i wybombił. Ale mu kurwa w kolano strzeliłem. Wchodzą prawo, wchodzą prawo, wchodzą prawo, wchodzą prawo.
Jak JBL rzucić?
Rzuć JBL-ka. Dobra.
Gdzie są JBL?
JBL-ek.
Lewo, lewo, lewo teraz.
Wolno.
Nie, bomba klat, dwóch naszych padło.
Bomba.
No, ci najsłabsi.
Aha, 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 aha.
Przetrwają najsilniejsi. Dokładnie. Ja nie wiem, co się dzieje tutaj, nie? Od jakichś 20 minut. Nie wiem, gdzie jestem.
Zaraz będą tak zwane kombajn elitarni.
Czemu oni się różnią od zwykłych?
Nie. O!
To są elitarni.
Dobra.
Wszyscy mają tak samo wyprany mózg.
Oni się mają lepiej wyprany mózg.
<laughs>
Nie. O, dobra.
Oni to w Perwollu, tak? Mózg wyprany mają.
Tak.
Brawo. No to.
No tak. Jeszcze jak. Dobra, JBL rzucam.
Rzuć JBL-ka.
No to teraz czekać tylko na falę z prawej strony, nie?
A tych zwykłych to w białe mydle po prostu wymyli.
JBL-ek rzucony.
I na front.
No tak, tak, tak.
Mydło z wodą.
Stary. Co tam tyle JBL-ków z prawej?
Tak, a, zasmuci, o kurwa.
Jezu, jak krzyknął chłop.
Ale jebły.
<laughs>
Ale krzyknął. Ty, jak on się tu przedostał?
Macie chwilę jakiegoś? Czy mi coś podrzucić?
No 2 HP ci mogę rzucić. Masz, rzuciłem ci za tobą. O, Blumej podniósł. <laughs> O, ale JBL-ek tam.
Manhaki są, co jest?
To nie są haksy, tylko haki. Nie buty, tylko boty.
<laughs>
O, o! Sam jesteś, sam jesteś. No nie, nie wiem, czy jesteś sam. Nie, nie jesteś sam.
Teraz jesteś, teraz jesteś, teraz jesteś sam.
Nie,
Mam
Jesteś sam z nim, jesteś sam
nie, nie.
0 hapka, mam 0 hapka.
z nim, jesteś sam z nim.
Doks na linii, doks na linii.
Nie, nie, nie.
Ale nie na ciebie.
Aha, aha, aha.
Aha, dobra, to się idę wyjebać, to się idę wyjebać.
Nie.
Mogę zablokować im kurwa tego przejścia po prostu?
Chłop co w ogóle robi, nie?
Mógłbyś pewnie.
Ale taktyki robi.
A, coś co robi? A, co robi?
JBL-ka podkładamy.
Zablokowane, zablokowane przejście jest, patrz. Nie przejdzie Blue Main, on nie przejdzie, on nie przejdzie.
Kurwa, chciałem odrzucić.
On nie przejdzie, widzisz?
HBK.
On nie przejdzie. Jak przejdzie, to ma cheaty.
Chciałem odrzucić, no i do.
On nie przejdzie, widzisz? On nie przejdzie, on jest upośledzony.
Granat, uwaga, Matrix.
Blue Main, jesteś sam zaraz. Jesteś sam zaraz, Blue Main.
Dobra.
Jesteś zaraz sam, Blue Main. Nie jesteś już sam, nie jesteś już sam.
O kurwa, co jest? O Jezu. Musiałem koks wciągnąć nosem. Albo dupą.
<laughs> Nie jesteś sam.
Nie wiem, miałem HP, ale się przewróciłem.
Czemu tam jest kurwa 8 JBL-ków? Jak to pierdolnie.
Tam jest impreza. Bo tam jest impreza dla podstawków wowiczów.
Ej, mam broń? Mam, dobra, myślałem, że
Tak.
Tak, to pierdolnie.
kurwa.
O kurwa. Jebło aż miło.
JBL-ek.
Pamiętacie czasy, jak jeszcze gimnazjum było?
JBL-ek, JBL-ek.
Czy tylko ja jestem taki stary?
Nie pamiętam.
JBL-ek, ale jebnął.
Ty, zajebałem w manhaka tym rakietką.
O, gimnazjum to kiedyś było, nie?
O, JBL-ek. Teraz w Half-Life, nie? Oj, kurwa, podłożyłem go przypadkiem.
Daj mi przeładować, nie. Kurwa, jaka salwa z SMG. Aż uszy kurwa więdną.
Czym to w ogóle strzela? Co to jest? Ale to ma śmieszny reload, nie? Karabin od kombinatu. Co on to wsadza do tego? Jest taką baterię?
Jakieś takie rdzenie.
O, ale to jest cool.
To jakaś energiczna broń chyba.
O! Elo, kurwo.
Ale fajne.
Spier...
Można się podłubać jak coś.
Jo, co on tu robi?
<laughs>
Kurwa.
What's she up to?
Bullshit!
Oh my God.
The soldiers were a bit overzealous, I admit, but he was too tempting a prize to simply turn loose, especially in the absence of Gordon Freeman.
Gordon Freeman?
Had Freeman if you'd been patient and just waited for my signal.
We weren't entirely sure you were ever going to get around to that, human loyalties being what they are.
Dr. As I have stated before,
<clears throat> Doktor Breen, ciekawe z czego ma doktorat.
I have known Dr.
Z bycia zjebem.
Brand
Brinowania.
<laughs>
longer than you, my dear. I'm afraid your feelings toward him may have blinded you.
Pewnie z tego samego co Gordon Freeman, czyli rozpierdalania po prostu każdego rodzaju broni, nie? O tak, zdobywa broń kosmitów i on wszystko wie.
This is not open to debate, Dr.
RL.
Mossman.
Doctor, please.
So sorry, Judith. I'm all out of time.
Damn her, I don't believe this! Come on, Gordon, now we've really got to hurry. Go on ahead. I'll disrupt the next level.
Kiedy ten JBL kurwa się odpala?
O Jezu. Kamuję na ścianę.
Move.
Można iść
Macie mieć
Dobra,
dalej już, by the way.
zarodniki.
Oj.
pierdala.
Macie mieć zarodniki w spuszce.
Puszka? Można iść dalej jak coś, nie?
A to dosłownie nie jest spucha?
A?
Czy spucha nie jest...
Nie, bo zarodnik.
Czy spucha to nie są zarodniki dosłownie?
Ty, teraz to chyba ja wchodzę na wiki, czy tam co to jest zarodnik.
No to u roślin. Nie, zarodniki są grzybów.
Dobra. No tak. Termin stosowany w botanice, mikrobiologii w odniesieniu do
Ej, idziecie dalej, czy...
Tak, ja już idę, idę, idę.
komórek powstałej podczas rozmnażania protistów, roślin i grzybów. No niestety chyba spucha to nie jest roślina, grzyb ani protist. A co to jest protist?
To jest twój stary.
To jest jakiś... <clears throat> Dobra, ty się nie znasz, bo ty jesteś tylko na reklamie, gościu.
A docs?
O, wszystkie jądrowce obejmuje. A co to jest jądrowiec?
Ja, to ja na przykład.
No to masz na dole tam dwa.
Teraz.
Ja pierdolę.
Też.
Ja pierdolę, bomba klat. O nie, to jest jakiś prąd. Tu prąd jest.
O, prądzi, prądzi!
Prądzi, prądzi wodę.
Ludzka sperma.
Nie, prądzi,
Kurwa, jaki spust!
Umrzesz, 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 umrzesz.
prądzi.
Co jest? Ty widzieliście na Wikipedii zdjęcie tej spuchy w tej szklance tego Petriego? Czy to chłop to kurwa no na November chyba miał, nie? Taki kurwa spust potężny.
Pierdolisz.
Wolę <laughs> nie patrzę.
Od kogo jest to zdjęcie w ogóle? Chcę poznać tego człowieka.
To ode mnie.
O, to... <laughs> No nie, bo ty codziennie walisz. Na przykład do baby z Helldivers, pamiętam.
Mhm.
Już tak. O, wpadłem do wody, ale mnie prądzi.
Kurwa.
<laughs> Ale mi prądzi.
Prądzi, prądzi. Że to w Nowa Prospekt są zombie jest, kurwa?
Jak przejrzę, mnie nie poprądziło?
No nie wiem, ja se idę dalej, nie? Jak coś to on zaraz level change'a zajebie. O, siema Blue Main.
Ale jak?
Srak. Nie wiem, co trzeba tutaj zrobić.
W tych rurach, kurde, u góry? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie.
Ja po tej beczce, kurwa, skoczyłem.
O.
Oj, prądzi, prądzi.
Nie da się, nie da się, przysięgam się, nie da.
No.
Nie udało się.
No.
Nie da się, nie da się. Niemożliwe to jest.
Możliwe, możliwe, tylko prądzi.
Możliwe, tylko coś kurwa.
Prądziło.
Coś kurwa, nie?
Dobra, żyję.
Siema, tepnąłem cię jak coś. A nie, ich też tepnę, to muszę wrócić chyba.
Tak? Siema.
No, no nie, no tepło ich do chuja. Sadek. Oj, trochę ja spadłem.
Prądzi, prądzi.
O kurwa, ci tę beczkę z nóg wziąłem.
Ej, bo, ej, chciałeś mi beczkę zajebać, jesteś takim kutafonem, jesteś takim, to jest chuj, kurwa.
<laughs> Nie wiedziałem, że wskoczysz do niej, nie? Sakra. Chciałem tylko beczkę wziąć.
Szafka mi spadnie na głowę, jednak nie.
Nie śpię, bo trzymam szafę.
Gdzie ta beczka?
No wypierdalaj z tym, kurwa działkiem jebanym.
Elno.
Ej, gdzie ta beczka?
Dawaj to, dawaj to, dawaj to.
Troli Habciaka, że w niego napierdalało. Esz.
Eszkerę?
Typ, typ, typ. Niech to działko trzyma, kurwa.
Nie, beczka spadła.
Beczki.
Ty, co ja podniosłem? Co to jest?
Jajko.
Jajko?
No, to się znowu będziemy bronić, pozdro.
Nie, kurwa no. <laughs> Nie dadzą nawet heala.
Esz.
Co ja podniosłem?
No to JBL-ki lecam, fuj.
Dajcie mi tego heala soczystego i suita.
Jokiren trzeba ustawić.
Kocham suita.
JB-ren.
Suita.
I wtedy pęka głośniczek.
Ja wszystkie dałem.
No, ammo do shotguna. Bardzo chętnie. No, to jakieś... Uuu. <gasps> Tak zwany kutas. Pocisk kutasowy do AR-2.
Co on mówi?
No taką ikonkę ma, jak zabijesz. Tym pociskiem takim energicznym.
O, czekaj, bo przewróciło się.
Taki skreślony kutas.
W którą stronę był ten turet?
Nie wiem.
Tą. Kurwa.
No ale się kurwa mienią jak lampki na tej, na choince w święta.
Ale JBL-ki.
Kurwa, panowie. Wiecie, co jest najgorsze?
Nie wiemy.
Że nienawiść zżera mnie od środka.
Kiedy to się tego włącza? Te fale?
Nie wiem.
A będzie to... Obywatel! Lumej został wtrącony do więzienia. Jebie mnie to.
Mhm. Nie, to się włącza.
Jebie mnie to, bo mówię mu tak, ja z Nowego Jorku gram.
Nie wiem.
Proszę mnie wypuścić.
Nowy Jork?
No tak, ja mam Nowy Jork, to pewnie dlatego te simulation było. I on mówi tak, okej.
Nie pamiętam, co trzeba zrobić.
Okay. Aktywuj to, Amazing, no nie świruj. Jezu, odpalasz to?
Granuję to.
O!
O, here they come.
O, już są ci.
JBL-ki Noraca.
Już są elity. Ale są elity.
Czyli co, ich bronie biją więcej? Bez sensu.
No, są bardziej tanki.
Jeszcze mają overclocked mają bronię.
O, widzisz? Strzeliłem kutasem, widzisz? Patrz.
To nie jest kutas, to jest kurwa jakaś szalka Petriego, na którym był ten spust na Wikipedii.
Nie mam kutas.
Mówiłem, mówiłem.
<laughs> No co ty pierdoli?
<laughs> Nie. No.
Nie wiem, gdzie on widzi kutasa tutaj, gościu. Ty jesteś jakiś pojebany.
No nie ma, jest akurat upośledzony lekutko.
On jest po prostu
Nie wolno tak mówić na YouTubie.
uzależniony on jest, uzależniony.
I on jest UPO w grze komputerowej.
More soldiers.
My God! Oh! Azji masz? Nie masz nic. Za tobą.
Dobra.
Amazik to Chińczyk, wszystko się zgadza.
Ładuj, ładuj.
Kurwa, co za nygus.
No akurat ty jesteś Nygus.
Jaki nygus.
Mam zero hapsa. Healing. I need healing.
Ale zabiłem ludziów.
A ktoś hapeczka, że mi dać hapeczka? Hapeczki
Powinny być tutaj chyba, nie?
Kiren, hapeczkiren.
Tu, dwie apteczki są tu, jakbyś podszedł, gdzie są te stacje do ładowania. Armora tutaj.
Go.
Ale wyrwał.
Dobra, dzięki.
Ja nie mam JBL-ów.
Dzięki.
JBL-e mi zajebali.
No, baba z polskiego
Ej, o kur...
Nate, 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 Nate.
Nate!
wzięła, nie?
Ała, kurwa mać, zostałem.
Zostaliście we dwóch, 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 zostaliście we dwóch.
Ja mogę ci 30 HP dać, jakbyś podszedł. Chodź, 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 chodź.
Here, patch yourself up.
A ja się dawała HP. O, masz.
Ha, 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 ha.
Dwa.
Haha, nieśmieszne.
<laughs> Haha.
Ej, jest admin z Gmoda.
Haha.
Admin z Gmoda jest.
Jestem.
JBL-ek.
Gdzie jest admin z Gmoda?
No na mnie jest, czekaj, sprzedaję mu bombę.
O kurwa.
Ty przeżył admin z Gmoda.
Nate!
O kurwa.
<laughs> Ale się rozkrok zrobił przed śmiercią. Znaczy w trakcie śmierci w sumie.
Ej, jesteś sam, jesteś sam, jesteś sam! Kurwa!
JBL-ek! JBL-ek! Co jest kurwa?
<laughs> On jest zagubiony.
Jesteś sam, pirueta zajebał.
Kurwa, zginiesz.
Jesteś sam, masz 9 HP! Nie, masz plecy, masz plecy!
<laughs> Ale go dżukuje jebany.
Co? O kur...
Kurtka, o kurtka. Manhak, o Jezu.
Jesteśmy, jesteśmy! Ja pierdolę, akurat go zajebali, co nie?
Jezu, Manhak mistrzu.
To był mega fartiren to był. On wrócił.
Hitler?
Dobra, JBL-ki kurwa lecą.
Dobra.
Dostałem JBL-ka z powrotem.
JBL!
Dobra, musiałem.
Jak się ten admin nazywa?
No, Combine Elite.
O jest! A to jest ten Elite? Kurde.
Admin.
Nie, ja się... Oj!
Umarłem.
Wymarłem.
Shut the fuck up.
Ej, jesteś sam, jesteś sam, jesteś...
Nie, jesteś sam znowu, jesteś sam! Nie!
Nie, to jest niemożliwe do przejścia.
I bum!
To jest niemożliwe do przejścia.
Możliwe, możliwe.
To jest niemożliwe do przejścia.
Tylko JBL-ki trzeba zduplikować.
Nie trzeba duplikować.
Oj, tak.
Przykro mi, ale ten odcinek będzie podzielony na 8 części.
<laughs> No, będzie eksportem, z tym dźwigiem, co tam to auto trzeba było przenieść.
Miniaturki to sobie będzie ta sama, tylko będzie w nawiasie napisane 2, 3 i 4 części.
A wiesz, że odcinek 13 nie ma miniaturki?
Pierwszy odcinek 13?
No, wyszedł wczoraj.
No bo nawet nie wiedziałem, że wyszedł. Co? Przecież kurwa stworzyłem do 13. Jaki ty jesteś Blackman, nie?
Kiedy? To ja nie widziałem, nie widziałem, nie widziałem.
Nie, zabijam się.
Jesteś Blackman.
<laughs> To już w czeluściach rozmów wypadło, nie?
Jesteś Blackman, jesteś Blackman, kurwa.
<laughs>
Tak.
No to odpalić już?
Ja się nie wiem, czy to się odpala, czy to jakby automatycznie się uruchamia? I don't know. I don't know.
Ja mam taką karuzelę, nie?
O, idą.
Here they come.
I love country.
Ale zablokował, kurwa.
Ona by...
No, barykada pierwsza klasa, kurwa.
O, włączamy JBL-ki.
O, działko się wyjebało. Czekajcie. Nie, najdem przewrócili nam działko.